Witam serdecznie, drogie koziorożce, i zapraszam Was na czytanie Aura Tygodnia, który będzie prognozą na nadchodzących siedem dni. Powie nam o klimacie nadchodzącego czasu, co nam się w tym czasie uda, a co może przysporzyć trudności. Dla koziorożców zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Los zakręci kołem, a to oznacza początek nowego cyklu, lepszego lub bardziej lub mniej pomyślnego, w zależności od tego, co zasialiśmy. Dla jednych będzie to wejście w cykl wznoszący, dla kogoś może być cyklem spadkowym. Koło fortuny oznacza też przeobrażenie, wejście w fazę transformacji. Jakieś nieuniknione zdarzenia, ale z happy endem. Niemniej jednak jest to karta pozbawiona stabilizacji, pełna niepewności. Wydarzenia mogą następować w innej niż zakładaliśmy kolejności. Może to być też czas niespodzianek, pozornych przypadków, zbiegów okoliczności. Co uda się koziorożcom w nadchodzącym tygodniu? Dziewiątka monet symbolizuje często pieniądze lub dobra materialne pochodzące z nieoczekiwanych źródeł, raczej otrzymane niż zarobione. I to też niejako potwierdza działanie koła fortuny. Um, warto w tym czasie zagrać w gry losowe. Um, może to być też dobry moment do planowania przyszłych inwestycji, a w relacjach czas refleksji i przemyśleń. Co może przysporzyć trudności, na co powinniście uważać? W relacjach partnerskich czwórka mieczy ostrzega przed negatywnymi wpływami na związek, tymi zewnętrznymi, na brak umiejętności planowania. I choć to sprzyjający ku temu czas, to niektórzy z Was mogą mieć z tym pewien problem. Starajcie się w tym tygodniu realnie oceniać ryzyko trudnych e, jakichś kroków finansowych, tak żeby ich konsekwencje nie odbiły się na Waszych relacjach z bliskimi. Mam nadzieję, że ten tydzień będzie dla Was udany, że koło fortuny będzie w tendencjach wznoszących i przyniesie Wam mnóstwo pozytywnych niespodzianek. Życzę Wam wszystkiego pięknego. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję, że jesteście ze mną i oglądacie i zapraszam Was na kolejne czytanie kart.